Hej, cześć, witajcie, z tej strony Puchatek, a to nowa seria na kanale, czyli Monster Train. Boże, w końcu, akurat jedynka, kupiłem sobie klucz za trzynaście złotych i jest to yy, karcianka, gdzie budujemy swój własny deck, to na pewno. Przed chwilą była cutscenka, w której było omówienie fabuły, że tam jesteśmy yy, potworami z piekieł, czempionami takimi z piekieł, którzy zdoby, znaleźli taki kamyk świecący, co się nazywa Pyre, czyli serce naszego pociągu, które zasila cały pociąg i walczymy z niebiosami, z aniołami, serafami, wszystkim, co tam znajdziemy. Więc zaczynamy. A wam jeśli się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I lecimy. Witamy w piekle. Twój pociąg yy, przewozi specjalny ładunek. Ostatni fragment Pyre, właśnie tego naszego serduszka, co jest tam w lewym górnym pokazany. Eee, potrzebny do rozświecenia na nowo ognia wewnątrz piekieł. Mm, najeźdźcy z, z nieba The Winged? The, jak to przetłumaczyć tak? Kurde, yy, naskrzydleni, o. <laughs> Zrobię wszystko, by z, ten, zapobiec swojej podróży, dobra. Musisz podejmować stricte, stricte dobre decyzje i budować swoją bandę potworów, <clears throat> żeby mieć jakąś, jakąkolwiek szansę na sukces. Powodzenia, Hellborn. Dobra. I zaczynamy w takim razie. Tak to wygląda. Mamy swój pociąg. Ma, zaczynamy na Limbo. Jakieś wastelandy to są i tyle. I tyle. Y, tu mamy swoją talię pokazaną. Mamy swojego czempiona, którego możemy użyć tylko raz. I kosztuje on zero energii. Oj, to może być do, dobra gra, nie? Mamy Train Stewardów. Spele, nie spele, dobra. No i zaczynamy. Deck builder. Idziemy na pierwszą bitwę. Z każdym kolejnym poziomem będziemy sobie wybierać ścieżkę, jak to widać, i zaczynamy. Pierwsza bitwa. I jak to tutaj? Heaven's Priest. Yy, Okej, no mamy takie, takich ziutów. Co on robi? Różni przeciwnicy mają różne abilitki. Mm. A, dobra. Ten tutaj się leczy po walce. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że to będą długie odcinki. Tak coś zgaduję. Wszystko się nagrywa i dźwięk jest. Nie wiem, czy nie jest za głośno, ale to zobaczymy. Najwyżej mi dacie znać w komentarzu. E, tak, musimy strzec swojego Pyre i, i gramy na trzech piętrach jakby. Enemies have board your... Te, tak, tak, tak. Musimy ich powstrzymać. A ja jeszcze ściszę tą grę delikatnie. O. I lecimy! Dobra. E, tak, mogę... Mamy trzy energii i mamy karty, które możemy zagrywać. I mamy naszego czempiona, który ma armora, dziesięć armora i multistrike'a, że atakuje dwa razy. Dobra, weźmy go, dajmy po prostu tutaj.
E, tak, każde piętro ma swój limit, ile możemy jednostek dać, więc ja tutaj bym mógł dać jeszcze Stewarda? Nie, on ma... Dobra, dajmy go... Mogę dać go wyżej? A, bo to po prostu tak działa. Ehm, dajmy go tu. Jakby zobaczymy, jak to będzie. Scrollem mogę sobie przesuwać między piętrami. I mogę użyć... Ciebie zlikwidujemy, ciebie już też walniemy. Dobra, temu walniemy dwanaście, ten ma pięć, dobra, powinno być git. I kończymy turę, już nie mamy energii. Dobra. A, i mogę sobie game speeda dać na dwa razy. Na razie. Mamy restore, a ja może z jeszcze tylko ogarnę... O, delikatnie ściszę. Żebym, tej, żebym nie ogłuchnął, bo będzie za chwilę dramat. Eee, I tyle. I lecimy. Z tego co widzę, nasz zaprzyjaźniony klan, czyli ten Allied Clan, to jest Aukeni są ci jacyś tam drzewce jakieś, czy coś takiego. Eee, dobra, dajmy sobie Train Stewarda tutaj. Eee, to leczy dwa H P i daje regena, ale mi się wydaje, że po prostu tego leczącego zbijemy i ciebie zbijemy dwa razy i lecimy dalej. Łe, przeżył! Polipka. <laughs> Potrzebuję Train Stewarda. E, no właśnie, bo on ma sześć H P, dobra. Dajmy tu jednego, żeby, żeby... Nie dobiję go! Dobra, tu damy dwójkę i tyle. A, a, a tu niech się wyleczy i ma regena. O Boże, ale ja czekałem na tą grę tak długo. Jak oglądałem dwójkę, to mnie tak wciągnęło, że to jest hit. Jedynka może być też zajebista. A, i na koniec każdej fali, jak mamy tutaj, jest właśnie boss do pokonania, który ma swoją umiejętność jakąś ciekawą. Dobra, no zobaczymy, jak to będzie. No bo ja tu nie mam pokazane, czy on już umiera, czy nie. Uuu. No dobra, to mogę mu dać jedynie to. No i co? Regena mi się, mi się wydaje na, na naszego czempiona i, i tyle, co mogę zrobić. Dobra, Pyre bezpieczne. Jak to tu wygląda? Damy radę? Damy radę na luzie, dobra. Pierwsze piętro pokonane. Pierwszy achievement jest. Kamerką wam raczej nic nie zasłaniam, więc jest dobrze. Dobra, mamy pieniądze, mamy do wyboru teraz jedno karty z naszego klanu. Mm, Re Rage dziesięć, czyli że plus dwa damage'a per stack mamy. Za każdy, czyli mamy tu dwadzieścia damage'a dodatkowe. Mm, Ascent, czyli jednostka idzie do góry. Z dołu do góry, to nie jest źle. I piercing, co to było? Damage dealt by this card, ignore... Aha, że dobra. Ignoruje y, armor i T P. pięć ra, no to kurde, ja bym wziął jednak ten rage, nie? To może być dobre. I mamy zaprzyjaźniony klan teraz, karty do wyboru. Dobra, i możemy tutaj wziąć co? Wylecz dziesięć H P yy, i... Aha, i jednostka idzie w dół.
Hmm. dziesięć damage'a frontowej jednostce przeciwnej i dobierz jedną kartę w następnej turze. O, to może być spoko. To weźmiemy. Dobieranie kart może się przydać. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Pierwsza gra, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, co to mamy? Merchants of Steel, to mamy tak, i mamy różne tutaj właśnie sklepy, nie sklepy, na ulepszanie broni, na zdobywanie kolejnych jednostek klanu danych. Dobra, co tu mamy? E, nowe moce. Czyli tak, Merchant of, Ma- Merchant of Magic to jest do spelli, że mogę ulepszać spele, a Merchant of Steel, że mogę jednostki ulepszać. E, ale i tak sobie pójdę tutaj, te spele ulepszę w miarę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Sklep. Co? O, fajny ziutek. E, co tu mamy? Możemy usuwać karty z deku, możemy re- re- rerollować rzeczy. Mm. Upgrade a spell to cost minus one. Upgrade a spell with twenty. Ty, ale to ja już. Dobra, i teraz tak. Tutaj to nam daje, że minus jeden energii kosztuje karta. Tutaj to nam daje, że plus dwadzieścia damage'a daje, y, dostaje spell, ale dostaje consuma, czyli że może zagrany, być zagrany raz na bitwę. Yy, I mamy permafrosta, co zamraża nam karty i nie jest w ogóle ten, i zostaje nam w ręce. Myślę, że możemy wziąć ten Ember i weźmiemy sobie Torcha? Czy jednak Ritual of Battle minus jeden? Niech będzie Torch po prostu za zero. Może się przydać, nie? I przy okazji jeszcze to, żeby trochę bił. Pozbędziemy się karty tej chociaż. E, nic tutaj więcej nie robię. Czy ja chcę coś usuwać z deku? Mm, jednego tego Restora mogę usunąć, bo się nie przyda. Mi się wydaje aż tak. I jednostkę mogę teraz wybrać. I co my tu mamy? Steelworker, y, Resolve. Co robi Resolve? A, triggeruje się po... Aktywuje się po walce. Eee, daj pięć armora jedno, sojuszniczej, sojuszniczej jednostce. Okej. A ty co masz? Branded Warrior, Rage cztery i przy zabiciu nałóż trzy Rage'a na sojusznicze jednostki. Weźmy tego Branded Warriora. Mi się wydaje, że on będzie dobry. I lecimy dalej. Zobaczymy, jak to będzie. Barded Discipline. Mamy jaki boss? Combat is strong. Okej, okay, czyli ty to po prostu ma sto dziesięć H P, a ty co robisz? On ma spajki. Mm, to mi się nie podoba zbytnio. No dobra, i ty co? Zobaczymy, jak to będzie. Oj, ten soundtrack. Dobra, mamy torcha od razu na start. Na pewno damy tutaj pierwsze piętro, mi się wydaje, że możemy dać Combat Previews. O! Teraz mam pokazane, ile mi zadadzą. Eee, ty idziesz na pewno na tyły, bo ty masz mniej H P. Ty na to, albo na odwrót. Jakby problem w tym, że oni nie mają dużo H P. I to mi się nie podoba. Ale jak postawię ciebie i walnę Jeszcze mam dwie energii, wszystko postawię. No dobra, no to pozbądźmy się tego. A on ma kolce. Dobra, pozbądźmy się tego. Ten nie dostaje w ogóle damage'a, a ja mogę na górę dać... O, tego. I jeszcze walnąć sobie firebola i się pozbyć karty. Zajebiście! Some spells can be play... A, no tak, tak, tak. To jest to, co wam mówiłem, że tam jedn... jak mamy consuma, to można zagrać jedną kartę. To i jeden raz tą kartę. Dobra, no koniec tury, lecimy dalej. Na razie na speedzie razy dwa mam. Zobaczymy, czy będzie potrzeba, żeby zmieniać, żeby było ten. O, on umiera. Czemu on umiera? Um, on ma, to, to on ma spajki dwa. Dobra, zbijmy ciebie. Zbijmy ciebie. No i już nie umiera. No i G G, nie? Postawmy drugiego train stewarda tutaj. I jest dobrze. Mm, ten z... A co to jest? Slay. Aha. On ma już sześć rage'a. Ja mu też daję? Czy on... Eee... Czy on ma na start rage'a? Nie. Zaraz zobaczymy. Aha, bo o kuźwa, w drugiej, w, w, w odwrotnej kolejności powinienem mi postawić, żeby ten bił jako pierwszy, bo on rage'a, rage'a wtedy nie dostaje. Uj, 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 uj. A, bo teraz boss będzie, więc mamy rundę przerwy. Yy, dobra, postawmy, was wywalmy i dajmy mu regena po prostu na turę. A to mogę se walnąć, żeby dobrać więcej kart w następnej turze. Dobra, mamy bossa i zobaczymy, on ma kolce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oj, oni umierają. O, Ritual of Battle. Czy ja chcę... Kurde, no ryzykownie będzie. Ritual of Battle by się przydał na tego. On by wtedy ładnie klepał. Dobra, spróbujmy. sto damage'a. sto damage'a. Mogę se cofnąć jakoś ruch? Coś ten tego? Nie mogę. Oj, no, no. Jakby i tak, zostanie mu dziesięć H P, no to oni go dobiją, nie? Dobra, koniec tury. Na strzała? Co to miało być? No tak, przecież tamten ma mało H P. O, jeszcze kolce ma. No, oni też tu umierają. Uj, nie podoba. Dobra, to bossa zbijamy spelem i tyle. No tu będę musiał się naprawdę wczuć w tą grę i ogarnąć, jak to tutaj działa. Wilder Helper. Yy, przy przywołaniu nałóż dwadzieścia armora na frontową jednostkę sojuszniczą. Ho. Ascend the unit. Może... A weźmy go, jakby... Może się przydać z tym armorem. I tu mamy co? Steel Edge. Uuu.
To mnie nie interesuje zbytnio. Eee, przy-, przywróć trzydzieści życia i nałóż regen trzy. Weźmy ten Steel Enchanter, plus trzy, plus trzy, to się, to się może przydać. I to bym se chciał ulepszyć. Pytanie, czy jest w ogóle Concealed Cavern? Co to jest? Something interesting can be found in the Frozen Hellbent Caves. Aha! Czyli możemy sobie to jakiś event jest po prostu. Będzie dobra, no weźmy... Tutaj polećmy w tą stronę. Weźmy sobie to, zobaczmy, co to jest. To jest event po prostu? Tak, to jest event. I co my tu możemy mieć? Eee, Bone Shaker to stop, ok. Co tu mamy? Skopiuj kartę, skopiuj kartę pięć razy. Dobra, Absorb from afar damy. I ja bym skopiował... Właśnie, kogo by, co by tu skopiować teraz? Brand Warrior drugi? No nie wydaje mi się zbytnio, żeby to miało sens, nie? Tak delikatnie. Ja bym chyba dał Steel Enchanter. Bym tak zrobił? Depart. Może to być błąd. Jakby ja nie mam doświadczenia w takich grach zbytnio. Zobaczmy, co tutaj jest. Mam sześćdziesiąt golda tylko. Eee, upgrade unit with test. I no, możemy dać jednostce. Ja cię, no Endless by był dobry na tego miniona. Naszego tej. E, możemy dać jednostce dziesięć damage'a albo siedem rage'a. dziesięć damage'a dodatkowego na tego. I potem H P mu dać po prostu. Mm, może to być jakiś sens. Rage'a komuś dajemy? Nie, Rage'a nie dajemy, nie ma co. Wychodzimy i jeszcze jednostkę bierzemy, Hellhornów. O! A teraz ten ma multistrike'a. O, to nie są różni. A, bo to jest Horned Demon. A my mamy kogo? Brand Demon właśnie. Ten ma multistrike'a, ale Demon Field, cztery energii, to nawet go nie zagram. To mi się nie opłaca tej. To biorę Horned Warriora w takim razie, no multistrike'a ma. Dobra, lecimy. Wow, ile tego tutaj jest. E, lecimy dalej i teraz mamy takiego mini bossa potężniejszego, jakby to nazwać. Deda Dedalus, <laughs> the Professor. On co ma? Plating... A, damage shieldy. Construct explosive. Damage shield, okej. Czyli trzeba będzie mu zbijać damage shielda jeszcze. Eee, spoko, spoko.
Dedalus, tak, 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 to wiem. On tutaj... Eee, this bomb out trigger. Co to jest? This bomb has to... No dobra, to się odpali. Ale to mi nie zbije tego. Despawn and... Aha, to dobra, to po prostu se umrze. Dobra, i teraz tak. Tego bym dał na tył. A, to nie jest ten. Czekaj, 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 czekaj. Mogę, mogę zresetować jakoś coś tutaj? Nie mogę. No dobra, luj, no to... Tego teraz damy gdzie? Na tyły? Czy na przód? Bo oni tutaj mają już multi-strike. Dobra, dajmy go na przód. Oni tutaj zdychają, ja im trochę to ułatwię. Też przy okazji. I tak minus dwa dostaję, no i jaki badziew. Eee, no dobra, koniec tury. A, okej, tak działają te bomby. Ten piętnaście bije, to jest dobrze. I teraz tak, o, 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 ale tutaj nie mam już miejsca. Uuu, to jest problem. Eee, dobra, ciebie ulepszymy tak. Aha! Uuu, tego się nie spodziewałem. A, Incant to jest, oj, oj, oj. Eee, ty musisz iść na górę. Was wywalimy. A... No i trochę problem teraz się tutaj zaczyna, nie? Bo on nam nie umrze. Boże, jak dobrze. Żyjemy. Na każdym piętrze chcę mieć jednostki, bo ten boss tak właśnie przelatuje sobie. Tam, gdzie są jednostki. O, właśnie o tym mówię. E, dobra. Lecz go. Cyk, minus jeden dostanie. No jeden H P mu za... Dobra, Train Stewardy damy tu, na górę. I tyle, koniec tury. Tego musimy utrzymać, naszego Herosa. Dobra, nie jest źle. Regen, cztery H P ma, niedobrze. Ten, o, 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 to mi się podoba. Impa bierzemy, dwadzieścia armora jest nasze. Eee, od razu enchance. A, Incanta tu ma. O, kuźwa mać. Eee, tutaj ta bomba go zabije, ale to mnie nie obchodzi zbytnio. No dobra, no leczymy go, bo co ja mam zrobić? Raczej se poradzimy z tym, że... Ale ja ich tu nie zabijam wszystkich. Uuu, trochę przypał. Ale dobra, mamy tego, co ich zbije na pewno. Dobra. No nie jest źle, ale mogłoby być lepiej, nie? Okej, jedna tura i teraz tak. Oni tu niby zdychają, ale ja tu na pewno chcę dać Train Stewarda. Tu tego ulepszamy plus trzy, plus trzy. Dychę mu zadajemy. Jeszcze damy mu...
Regena. Na dwie tury, żeby miał. Dobra, i zobaczymy, jak to wyjdzie. On przeżyje? Przeżyje. Na styk, o dziwo, ale przeżyje. Okej, ten tam Rage'a sobie wbił, bo zbił jednostkę. No, ale ładnie klepiemy już tego bossa, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. E, mi... Okej, czyli walka już jest z tym bossem. Dobra, dobra, dobra. Ło, panie, ten tutaj umiera, umiera, to na spokojnie. No dobra, jedyne co mi zostało, no to klepać go. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dwa damage'a nie jest za dużo to. sto dwadzieścia dwa. Damy na razy, razy trzy, niech to leci. Rage minus jeden. On to spi- tak, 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 zauważyłem już. Już sobie, no i kurde, problem. Problem. Tego mogę na pewno ulepszyć. On nic nie dostał. No tak, bo on... Oho, lipka. Mm, jak tego dam, no to luj. I tak nie przeżyje. Muszę go torczami jakoś zbić. Czyżbym tutaj... Um, to mogę użyć? Ale ty nie przeżyjesz tego ataku. Mogę cię jedynie wyleczyć, bo ty masz osiem H P, ale to nic nie da tobie zbytnio. Bossa nie chcę leczyć. Ile bije nasz Pyre? dwadzieścia. U, ale dostanie. Dobra, dwa razy walnął. Trochę zabolało, bo szesnaście damage'a, ale no nie jest źle. Przeżyliśmy. I co my tu mamy teraz? Mm, czas... Channel Song. Consume, draw a unit and apply twenty. To brzmi ciekawie. Quick. O! To może być dobre dla nas. Restore friendly units to full health. Um, albo to, albo to bym wziął. Quick nam daje to, że po prostu atakujemy pierwsi w walce i jest zajebiście. A tutaj leczymy wszystkich na piętrze. Do full H P. Ewentualnie... Eee, o, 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 no leczę. Dobra, weźmy tego Quicka. Myślę, że ten Quick może załatwić nam sprawę. I tutaj... Eee, re, co to jest? Mm, Okej. Czyli ty... Ale trzy miejsca zajmujesz tej łopanie. Aby, ale bym wziął raczej... Summon gain sixty max health. Co robi Cultivate? Increase e, atak i H P. K- Nie kumam, ale...
On może być ciekawy jako tank. Dobra, i tutaj mamy do wyboru teraz po każdym takim bossie kryształki, które nam dają tak. Więcej energii, więcej dobierania kart albo więcej miejsca na piętrze. Ja bym wziął więcej miejsca na piętrze. Potrzebujemy tego, bo, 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 bo... Łe, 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 żebym nie kliknął źle. E, artefakt, jednostki i kasa, a tutaj upgrade, a i upgrade. Duplikat, H P. Nie, no to pójdźmy tu. Weźmy sobie artefakt, zobaczmy, jaki możemy wybrać. Jednostki przychodzą z Rage'em trzy sojusznicze. O, ciekawe. To when you play your third card... Aha, że jak zagramy trzecią kartę, no to dobieramy jedną. Dodatkową. Nie, no to tego Rage'a bym wziął. E, kasa i jednostki. Co my tu mamy? Gdzie, ile? Cost minus trzy per imp unit in play. Oho, ale ciekawa karta tutaj. O mój Boże, ale sto czterdzieści tej staty. Nie, tu skip akurat. E, ulepszenie czempiona. Co my tu mamy? Mamy... O właśnie, ulepszenia czempiona i możemy tutaj dać mu... Ja myślę, żebyśmy mogli polecieć... Hornbreaker Prince, Brawler dwa. piętnaście armora, multi-strike razy trzy. Trzy razy będzie atakował, to mi się wydaje, że będzie lepsze. Dobra, wszystko, lecimy na kolejną bitwę. To już będzie na spokojnie raczej. Bez problemu, mi się wydaje. O, i teraz mamy ten. O, poziom trudności mogę sobie wybrać. Niebosowie wchodzą ze spajkami cztery. Randoma... A spróbujmy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie powinno być raczej aż takiego problemu. Przeciwnicy wchodzą z mm, spajkami cztery. Dobra, i teraz tak. Ehm, jest on. I ty pójdziesz na tyły. Ty pójdziesz na przód. I żyje. Bardzo dobrze, że on żyje. E, od razu walniemy... Ty będziesz miał rage'a, więc nie problem. Ciebie, żeby ci H P już zwiększać. I ty masz jeszcze multi-strike'a. Więc tak naprawdę... Kurde, ten Slay, nie wiem jak, jakby go tutaj ułożyć, żeby to miał ręce i nogi. I tu Train Steward. On umiera od spajków. I ja nie wierzę. To, żem walnął teraz. No dobra, no spróbujmy. To może pójść źle. Okej. Okay. O, mamy ciebie. A on tu potrzebuje trzy... Ojej, oj, nie zmieszczę go tu.
Nie zmieszczę go tu, nie podoba mi się to. Dobra, potrzebujemy impa tutaj dać, żeby dwadzieścia armora mu dał. Przeżyje wtedy, na spokojnie. O, ty umierasz, bardzo dobrze. A, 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 a. Dych, a to możemy tego postawić tu w takim razie. Tu walnąć mu dychę. I jeszcze mu zada, i temu zadać damage. I siedemnaście tylko oberwie. Imp umiera, no o, ten jeden H P mu zostanie, oj, oj, oj. Niedobrze. Ale dobiję go, dobiję go i ma rage'a, dobra. Nie jest źle, ale ma jeden H P tam. I to mi się nie podoba. Dobra, może to był jednak zły pomysł, żeby brać... Yy... <laughs> Dobra, ciebie postawmy. Przeży... Ten nie żyje, bo oczywiście... O, cholipka. Dobra, wyleczmy go może jakoś, może przeżyje. Minus dwa, nie jest źle. Jeszcze ma dwa regena, więc powinno być dobrze. Zbijecie? Z... A, jeden przeszedł. U. Niedobrze. Co to jest? Trigger z tych... Aha, już dostałem jakąś klątwę od tego ziuta na górze. Dobra, umiera, więc nie jest źle. To jest po walce? Po walce, tak. Yy, quick, o! To jest to, co potrzebuję. Tylko... No tak, na naszego tego, na naszego czempiona dajemy. Tu musimy mu dać regen, ale i tak nie przeżyje tego. Oni tu, oni tu umierają. O kurde. Nie wygląda to za dobrze. I to tak bardzo. Dobra, masz to. Masz to. Ty jeszcze umierasz. Masz to. I ten umiera. Dobra, przeżyje. Zajebiście. Ale z bossem teraz co ja mam zrobić? O, jest i boss, właśnie. Jest i boss. I to mi się nie podoba. Train Stewarda mogę tu jedynie postawić. On nic nie zrobi, prawda, prawda. Eee, leczymy go. Dobra, plus trzy. dwadzieścia damage'a bije, no niedużo. Tu może być problem i to gigantyczny. Eee, ty masz na pewno to. Ja was nawet nie zbiję. A muszę to zagrać. Oj, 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 to mamy tu problem w takim razie. I to gigantyczny. Ile on bije ten boss? dwanaście aż, o mój Boże. No tu mogę jedynie mu damage zadać tak, tak. I więcej nic nie zrobię.
Chyba umieram. Tak. Ja nie wierzę. Dobra. Pierwsza runda coś nie pykła, tak jak powinna. <laughs> Ale nie jest źle. Uczymy się gry, tak? Uczymy się gry, nie było aż tak tragicznie. New personal record, spoko. O, do połowy doszedłem, nie jest źle. Co my tu ma? Aha, bo mamy teraz... Uuu. A i tu jeszcze D L C jest na końcu, dobra, ale... Mamy dwa klany aktualnie. Mamy Hellhorndy i mamy Awoke-, Awokenów. Dobra, myślę, że... A, i tutaj sojuszniczy, no to... <coughs> O Boże, sorry. Dobra, w następnym odcinku sobie zagramy Awokenami w takim razie. Zobaczymy, co oni tam mają, a naszym zaprzyjaźnionym będzie Hellhorde i tyle. Yy, no dobra, no i co? I to aktywuje od razu mi kolejne podejście? Aha! O kuźwa, dobra, ale to, to, to nie. To sobie aktualnie y, back to menu. Czekaj, weź porzuć ten, to podejście. O, pięknie, jesteśmy tu. To na tyle w tym odcinku i tak. Taki wstęp. Myślę, że większość wam omówiłem co i jak, więc jeśli się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba na kanale, jeśli chcecie więcej. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.